Cześć i czołem, moi drodzy podróżnicy. Troszeczkę inna perspektywa. No. Będzie trochę trzęsło. Za to przepraszam Was. Moi drodzy, co chcę powiedzieć. Jak widzicie po mojej gębie, musi już być to parę dni od ostatniego golenia. Tak więc mamy dzisiaj piątek, 2 kwietnia 2021 roku, godzina 14:42. 2, 2, dobra. Pogoda, jak widzicie, jest różna, bo mam chmury i co jakiś czas przebija słońce, okularki się przydają. A tak poza tym co? Co mnie zmusiło do nagrania? Moi drodzy, święta wielkanocne i życzenia, które chcę Wam złożyć. Otóż wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia w rodzinnym gronie, co by stoły Wam się uginały od przysmaków i czego tam tylko sobie jeszcze chcecie życzyć. Tak więc tyle ode mnie, jeżeli chodzi o święta wielkanocne. No, może trochę za mało powiedziane z mojej strony. No ale no ja nie jestem jakimś krasomówcą. A tak trzymając sprawę, jeżeli chodzi o to, gdzie jestem i co robię. Właśnie jestem na etapie kończenia już trasy, jestem w drodze powrotnej do domu, a dokładnie na bazę. Miałem dzisiaj na już ostatni kurs coś takiego, że o 6 rano ładowałem się w Łodzi na Alei Ofiar Terroryzmu 11 września w firmie Decathlon. Do rozwiezienia miałem towar do dwóch firm i pierwsza firma była w Płocku, druga była w Olsztynie i było coś takiego, że z tych obu punktów do zabrania miałem zwroty w postaci no, jakichś tam sprzętów, kolekcji zimowych i tam puste palety, jakieś skrzynki i tak dalej. I to mam do odwiezienia na główny magazyn właśnie Decathlona w Łodzi. Co prawda tego, to znaczy na początku było tak, że był plan, żeby to zawieźć jeszcze dzisiaj, no ale z obawy, że mogę nie zdążyć przed końcem czasu pracy, więc zapadła decyzja, że na spokojnie zawiozę to we wtorek i to jeszcze na godziny popołudniowe.
Zamiast na poranne, to na popołudniowe, a to dlatego, że w mojej firmie zdecydowano o wymianie opon na naczepie. Niestety troszeczkę boleję, że nie wszystkie opony, ale wymienione zostaną dwie najbardziej zużyte, które są na ostatniej osi. Te opony zostaną wymienione na noweczki i dlatego właśnie we wtorek nie ruszam o tych wczesnych godzinach porannych, żeby się rozładować, tylko popołudniem. Tak więc dla mnie jeszcze lepiej. Będę mógł przed wyjazdem zrobić jakieś małe zakupy. No, trochę przehamować, bo tu jedzie osobóweczka lewym pasem rozpędzona, a ja nie lubię zajeżdżać nikomu drogę.
Prace drogowe 1000 metrów.
Moi drodzy, poza tym jeszcze co chcę wam powiedzieć, jest rzecz, która mnie zaczyna naprawdę cieszyć, a mianowicie było coś takiego, że ostatnimi czasy bardzo często miałem transporty, bardzo ciężkie transporty właśnie z klejem gipsowym Atlasa. Tych kursów było parę. Kto zna tam rejony Pińczowa, Krakowa i tak dalej, to wie, że tam jest teren obfitujący w sporą ilość górek, podjazdów jakichś, kurczę i tak dalej. No i siłą rzeczy, mając załadowane auto na ponad 23 tony, autko skotłowało trochę literków. Nie powiem. Było tak, że w poniedziałek jechałem właśnie z tym klejem Atlasa, to jak z Łodzi wyjeżdżałem, ten komputer pokazywał mi 47 litrów spalanie. Powiem wam szczerze, było no, dla mnie to przerażające troszeczkę. Nie przywykłem do aż tak wysokich wyników. I było coś takiego, że wyjeżdżałem właśnie z Łodzi w stronę Krakowa. Miałem na aucie 18 ton tych palet ze skrzynkami tymi plastikowymi. Do rozwiezienia miałem do jednego, do dwóch odbiorców. Do dwóch odbiorców. No to zanim dojechałem do drugiego, zszedłem ze spalaniem o 10 litrów. Ze średnim spalaniem. Zszedłem o 10 litrów, więc pokazywało 37. Później po zrzuceniu tych skrzynek ponownie do tego Atlasa, do Leszczy. Ponownie załadunek tym klejem i Z powrotem. No moi drodzy, no kurde, 36 później już było na liczniku. No powiem wam szczerze, no nie było wesoło. No i było tak, że wczoraj zrzuciłem tego Atlasa właśnie w Zgierzu i tym czym prędzej właśnie pojechałem do Łodzi, wykręciłem pauzę, no i dzisiaj właśnie tego Decathlona załadowałem, rozwiozłem i dzięki temu, że ten ładunek jest naprawdę lekki i jedzie się w miarę fajną dróżką, a przynajmniej spora część tej drogi jest po prostu taką jak autostrada. Tak więc spalanko jest naprawdę bardzo fajne już, bo na chwilę obecną jest 33 litry na 100 km. Co prawda to jeszcze jest daleko od moich ideałów, bo jak pamiętacie osiągałem 27, 28 przy przelotach tygodniowych. Tak teraz właśnie przez te tonaże spalił mi naprawdę sporo i no nie bardzo mnie to cieszy, nie? Taka historia. Wolałbym, żeby to jednak się utrzymywało na mniejszym poziomie. No bo jak jest spalanie wysokie, to i premii nie ma, nie? No. Tak więc, co tu jeszcze chcę rzeknąć? Moi drodzy, chcę podziękować wszystkim tym zagorzałym widzom, wiernym widzom za komentarze, za wpisy pod filmikami, za te pozdrowienia. Powiem tak, chciałbym wymienić każdego, ale no niestety nie pamiętam wszystkich tych, tak z pamięci, wiecie. Nie jestem w stanie powiedzieć wszystkich ksywek. Jest paru, których pamiętam, ale no nie chcąc skrzywdzić pozostałych, którzy mi w jakiś tam sposób ulecieli. Albo mogę poplątać po prostu ich niki. Tak więc powstrzymam się od wyszczególnienia, komu tak naprawdę dziękuję. Postaram się do następnego razu się poprawić. Zrobię sobie listę i będę po kolei dziękował każdemu za tą wierną, widzową obecność. Tak więc to chyba wszystko, co chcę powiedzieć. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego na te święta wielkanocne i trzymajcie się. Na razie.